Zobaczymy, czy coś wyłapiemy. Na boki to wyłapaliśmy, na boki to wyłapaliśmy. Może coś tu się przyda. Coś tu się przyda. Będzie mglisto, będzie mglisto. Ponuro tym w lesie. Coś przed chwilą wyłapało, ale nie zauważyłem, nie zauważyłem. Będziemy patrzeć każdy region. Będziemy skanować. Jakieś pole. O ja. Jaka droga. Ciężka. Ale przez gorsze się przejeżdżało. O wiele gorsze były motywy drogi. Wy, wy. Co już nie powiedziałem. Idziemy, idziemy. Zostawił, zostawił. Drewnem, drewnem. Jak widzę, to już jest tam chyba dalej. Wjazd do domu. Tu się kończy droga. Bo tam, tam ma dalej już dom. Widzicie, jakie tu też duchy są. S I L S łap, łapie i skanuje. Od razu automatycznie. Ja pierdół. Tam już patrzę, nie ma żadnej dróżki. Tam do, tam do domków jakichś. To trzeba się wrócić pojechać inną drogą. To trzeba się wrócić pojechać inną drogą. No to jakieś pole jest.
Okej. Tylko teraz idziemy, tylko teraz idziemy. Wyjdziemy. Wyjdziemy. Gdzie, gdzie wyjazd. Z tego. Nawet nie wiem, gdzie tu jest wyjazd. Gdzie wjechaliśmy. Nie mam bladego pojęcia, gdzie zgubiliśmy. Tak trochę, tak trochę to nazwę. Jest bardzo ciężko. Ale mam nadzieję, że, nadzieję, że zaraz się odnajdziemy. Bo zawsze to mnie kręciło, co tam się dalej znajduje. I chyba to jest wy... wjazd tutaj. Ten co wjechaliśmy, tak. Ale nie jestem przekonany na, na sto procent. Chyba tak, tutaj. Bo tu raczej nie przejdziemy, bo jakieś górki. Jakieś coś. No raczej chyba tędy nie przyjedziemy. Nawet przejdziemy drogę, zaraz idziemy na G T. Na Ghost Tube'a. Sobie przeskanować. Nara.